Mamy godzinę 6, ja dopiero wstałem. Teraz szybkie śniadanie i jedziemy do biura. Jesteśmy już w biurze, teraz musimy tylko spakować sprzęt i zgrać sobie dane na dzisiejsze 3 zlecenia, więc nie ma dużo. Ładna jest pogoda, więc w miarę szybko, sprawnie pójdzie. No i co, widzimy się już chyba w terenie. Jesteśmy na pierwszym obiekcie, tutaj mamy do sprawdzenia larseny, jedną ściankę po wbiciu, także maksymalnie 15 minut i jedziemy dalej. Jesteśmy na kolejnym obiekcie, tutaj mamy pionowanie ściany skośnej. Właśnie idziemy na nawiązanie. Tereny leśne, ale dajemy radę. Wysokość -6, a długość 30,674. Jesteśmy na kolejnym obiekcie, doszło nam troszkę zleceń w międzyczasie. Tutaj mamy do wyznaczenia osie ciosów oraz wysokość ścianki zaplecznej, także do roboty.
Ostatnie zlecenie na dziś. Tutaj mamy podanie wysokości ścianki zaplecznej oraz jej pionowanie. Już pokazuję, jak to wygląda. To jest tam na samej górze. Także pewnie będziemy musieli wjechać tam na wysięgniku. Aktualnie jesteśmy chyba w najwyższym punkcie tego obiektu. Bardzo ładne widoki są. Czekamy, aż nasz geodeta się <clears throat> rozstawi sprzęt, spoziomuje i wtedy będziemy mogli się nawiązywać na pierwszy punkt, który jest tuż za mną. Staramy się nawiązywać na jak największą ilość punktów, żeby wykładność była jak największa. Teraz mamy aktualnie dostęp do 3. Tak mniej więcej wygląda mój jeden dzień w pracy. Mam nadzieję, że się film podobał. Będzie jeszcze jeden materiał odnośnie geodezji, także do zobaczenia.